pierwszego października, czwartek, Światowy Dzień Wegan, Międzynarodowy Dzień Wegetarianizmu, Światowy Dzień Ptaków i Singapurski Dzień Dziecka. Jestem Piotrek Czarniecki, a wy oglądacie. Cześć i dzień dobry. Dzisiaj jadę do Loft cztery. Będziemy nagrywać film, o którym mówiłem wam w którymś tam z poprzednich odcinków. Ten, którego jeszcze w Tarnowie nie widziałem. Dzień z dzień zakończony, efekty pracy pewnie za dwa tygodnie, a teraz śmigamy do domu. Bardzo ważna czynność przed włożeniem do innego czytnika. To jest blokada, żeby przez przypadek nie stracić danych. Co jest bardzo prawdopodobne przy tych tanich czytnikach. A jutro Międzynarodowy Dzień Bez Przemocy, Światowy Dzień Zwierząt Hodowlanych, Światowy Dzień Mieszkańca, Światowy Dzień Habitu i Dzień Anioła Stróża. Cześć!